Leo Messi, Katar dwa tysiące dwudziesty drugi. Żona i synowie chwilę po wpadli na murawę. Co tam się działo? Leo Messi mistrzem, Katar dwa tysiące dwudziesty drugi. Leo Messi swoją niesamowitą karierą sportową zapracował na miano legendy futbolu. trzydziestiopięciolatek znajduje się o krok od zakończenia swojej przygody z piłką nożną, dlatego mundial w Katarze miał dla niego ogromne znaczenie. Już od samego początku rozgrywek Argentyna była wymieniana wśród krajów o największym prawdopodobieństwie na zwycięstwo. Nawet jasnowidzy wieszczyli sukces krajowi tanga, wielu kibiców liczyło na to, że w finale Mistrzostw Świata naprzeciw siebie po raz ostatni staną Cristiano Ronaldo oraz Leo Messi. Ich pojedynki w czasach, gdy reprezentowali Real Madryt oraz Barcelonę, elektryzowały cały świat. Niestety, marzenia fanów się nie ziściły, ponieważ Portugalia niespodziewanie odpadła w meczu z Maroko. W niedzielę Argentyna zmierzyła się w finale z Francją. Po długim, wyczerpującym spotkaniu o ostatecznym wyniku zadecydowały rzuty karne. Puchar Mistrzostw Świata wywalczyli Argentyńczycy. Zwycięstwo mundialu to w dużej mierze zasługa nieocenionego Leo Messiego, który dwukrotnie trafiał do bramki. Gdy stało się jasne, że to Argentyna jest najlepszą drużyną świata, piłkarzy i kibiców ogarnęła euforia. Do Leo Messiego od razu dołączyła rozradowana rodzina, jego żona Antonella Roccuzzo oraz trójka ich dzieci weszła na murawę, aby cieszyć się tą niezwykłą chwilą i pozować z imponującym pucharem. Żona Lionela Messiego, Antonella Roccuzzo, jest jego najwierniejszą fanką. Ukochana legendy futbolu nie omija żadnego meczu z jego udziałem. Ona najlepiej wie, jak wiele Leo Messi wycierpiał przez lata. Naturalnie nie mogło jej zabraknąć również podczas finału Mistrzostw Świata w Katarze. Z trybun dopingowała męża w towarzystwie trójki synów, Thiago, Mateo i Ciro. Przez cały mecz rodzina Leo Messiego z wielkim zaangażowaniem zagrzewała go do boju. Do ostatnich minut nie było pewne, kto zostanie mistrzem świata. Ostatecznie marzenia Argentyńczyków się ziściły i biało-niebiescy sięgnęli po puchar. Antonella Roccuzzo z dziećmi dołączyła do Leo Messiego, by cieszyć się wraz z nim z największego życiowego osiągnięcia. Wspólnie fotografowali się ze złotym pucharem, przytulali oraz składali gratulacje. Jeszcze przez długi czas siedzieli, trzymając wspaniałe trofeum i napawając się zwycięstwem. Bez wątpienia ten dzień będą wspominać do końca życia. Dla Leo Messiego był to jednak zaledwie przedsmak świętowania. Argentyńczycy wrócili już do kraju i na ulicach Buenos Aires wraz ze swoimi rodakami do późnych godzin nocnych radowali się ze zwycięstwa na Mundialu dwa tysiące dwudziestym drugim.